Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc styczeń dla urodzonych w znaku Strzelca. Energia miesiąca. Dziesiątka buław. Związki, uczucia, partnerstwo, miłość, dziesiątka kielichów i sprawy zawodowe, finansowe, siódemka mieczy. Karta, która mówi o, znaczy w ogóle, patrzę tutaj, no to takie pewne domykanie różnych dziedzin życia. Przede wszystkim, chociaż tak, przede wszystkim dziesiątka buław mówi: drogi Strzelcu, nie bierz na siebie za dużo. Bo tu jest przywalenie nie tylko sprawami zawodowymi, ale też sprawami osobistymi. Mało tego, sprawami osobistymi może być także swoich znajomych, bo w karcie na uczucia, na związki jest bardzo fajna, ciepła, serdeczna karta, rodzinna, więc raczej tu nie będzie. Chociaż ona ma taki, zaraz przejdę do dziesiątki kielichów. Natomiast tu jest, żeby Cię nie przytłoczyli, nie dość, że obowiązkami, to jeszcze żeby Cię nie przytłoczyli problemami. Pamiętaj, drogi Strzelcu, że czyjeś problemy to nie są Twoje problemy, a skoro nie są Twoje problemy, no to nie ma się czym przejmować. Musisz być asertywny, musisz stawiać granice, bo Cię po prostu przywalą. Bez względu na to, czy chodzi tu o sprawę właśnie wzięcia na siebie za dużo, bo się na coś zgodzisz, czy przywalenia przez innych takim właśnie, takimi sprawami, to bardzo możliwe, że tobie będzie bardzo, znaczy bardzo możliwe, przede wszystkim będzie Ci bardzo, bardzo ciężko, jeśli chodzi o ten miesiąc. Po prostu on będzie dla Ciebie bardzo ciężki. Musisz uważać na kręgosłup, musisz uważać na plecy, na stawy, zwłaszcza nóg, kolana, biodra, kostki. Uważaj, jak podnosisz, uważaj, jak dźwigasz, bo naprawdę to może być moment, żeby coś Ci strzeliło w plecach i będziesz no, niekoniecznie sprawny. W sensie nie, że zaraz za wózek inwalidzki, tylko po prostu będzie ból, zastrzyki, może jakieś inne problemy. Dlatego staraj się uważać właśnie szczególnie na plecy i stawy w nogach. I nie bierz na siebie za dużo, bo naprawdę nie ma sensu, bo nikt tego nie doceni, a ty będziesz tylko sfrustrowany i zmęczony, bo nie będziesz, jakby to powiedzieć, i twoja robota będzie leżała, i czyjaś robota będzie leżała, i swoimi sprawami nie będziesz miał się możliwości czasu zająć, i też niedokładnie się zajmiesz cudzymi. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, dobra, fajna, serdeczna karta rodzinna, partner, partnerka, wasze dzieci, jeżeli macie, ciepło, serdecznie, miło, ale to też w tej karcie jest ta, bo w dziesiątkach, jak to w dziesiątkach kończy lotki w kolorze, więc ta dziesiątka kielichów mówi o osiągnięciu szczytu uczuciowego. O tym, że bardziej w tym związku już więcej nie osiągniesz, że czas pomyśleć o zmianach, stąd może to przytłoczenie, że Że świadomość, tu nie ma zmian, tu nie ma roboty, tu nie ma działań, tu jest po prostu świadomość, że tak jak Wasz związek funkcjonuje, Wasza relacja funkcjonuje, to tak się dalej nie da. Czyli nie wiem, jeżeli na przykład jesteście tylko na odległość, może czas pomyśleć o zamieszkaniu, może o zaręczynach, może o wyznaczeniu daty ślubu. No coś trzeba zmienić, bo wasza relacja może się, jakby to powiedzieć, chylić ku, jakby to powiedzieć, może nie wyczerpaniu, ale takiej stagnacji nudy i nudzie. Jeżeli nie jesteś w związku, to może się ktoś pojawić, kto będzie kandydatem, fajnym kandydatem, kandydatką na to, że w przyszłości może będziecie zakładać rodzinę, relacje. Także tu jest miłość, tu jest szacunek, tu jest związek. Tylko że tak, dla stałych związków czas pomyśleć o jakichś zmianach i tu jest taka świadomość, że po prostu dobrnęliście już do końca i co tu by zmienić, jakby tu zmienić, ale tu nie ma w tym miesiącu, w styczniu nie będziecie nic zmienić w swojej relacji. Ani nowego mieszkania, ani czy razem zamieszkania. Jeżeli jesteście, tak jak powiedziałam, bez partnera, to być może się taki pojawi i to taki bardzo solidny kandydat na partnera, na partnerkę na przyszłość. Sprawy zawodowe, super karta, bo to jest, znaczy super, super, nie super, to jest taka trochę oszustwo i zabawa w pracy, ale czas takiego sprytu, wykorzystywania pracy, jak ja to mówię, pracuj mądrze, nie ciężko. Prawie wszystko Ci się uda, co będziesz bardzo zdziwiony, że przy przytłoczeniu tymi wszystkimi sprawami osobistymi i zawodowymi w ogóle, przy waleniu Ciebie, a jeszcze w tej karcie jest nieumiejętność odpoczywania, więc postaraj się, drogi Strzelcu, w jakiś sposób wyrównać tę energię z odpoczywania i pracy, bo po prostu, wiecie, ja Wam powiem, jak mi pokazała kiedyś ta karta odpoczynek. Położyłam się, wzięłam sobie książkę, po dwóch stronach się zerwałam, coś tam porobiłam, coś tam porobiłam, znowu się położyłam, znowu czytam, bo ja na leżąco czytam. Znowu poczytałam parę stron, znowu się zerwałam, znowu robiłam, więc wiecie, ten odpoczynek dla mnie był rwany i tutaj też nie umiesz, nie będziesz umieć odpoczywać. Dobrze, że to jest karta tylko na miesiąc, a nie na rok, tak jak w moim przypadku, tylko tu jest karta na miesiąc. Wracając jeszcze do pracy, tu jest karta, która mówi właśnie o tym, że będziesz pracować mądrze, nie ciężko. Sam będziesz zaskoczony, sama będziesz zaskoczona tym, że udało Ci się aż tyle zrobić, bo się tego nie spodziewałaś na swoje markowanie pracy. To naprawdę dużo Ci się uda. Karta mówi o posługiwaniu się językami obcymi, więc warto może się trochę podszkolić. I karta mówi o tym, że możesz mieć kontakt od osoby, od której w ogóle się nie będziesz spodziewać, czyli na przykład może do Ciebie zadzwoni szef szefów, Osobiście i rozmawiać z Tobą na temat pracy. Nie, nie ma tu ochrzanu, nie ma tu nic, tylko po prostu dowiedzenia się lub informacji, zdobycia informacji na jakiś temat. Także tu jest karta, tylko uważaj na gierki, które mogą być stosowane wśród Twoich współpracowników i nie daj się wciągnąć. Nie bądź pionkiem na szachownicy, bo lepiej być królową albo przynajmniej hetmanem, niż po prostu być jednym z pionków, który każdy będzie pyrgał i przesuwał i manipulował tobą do osiągnięcia własnych celów. Także wszystkiego dobrego, drogie strzelce.